Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj taki inny odcinek, bo postanowiłem nagrać poradnik, co trzeba zrobić, aby zacząć hodowlę królików. A więc tak, aby zacząć hodowlę królików, na pewno trzeba trochę się na tym znać. Trzeba mieć klatki, chyba że jeżeli ktoś będzie chciał hodować króliki na przykład w domu, no to zalecane są rasy średnie i małe. Na przykład poleca się hodować miniaturki lub jakieś mniejsze rasy królików. Na pewno trzeba się z tym liczyć, że królik nie jest to jakaś zabawka, czyli trzeba na pewno mieć dla niego kilka rzeczy, czyli na przykład jakieś poidełko, karmidełko. Na pewno trzeba też mieć słomę, można też mieć siano, chociaż nie wszyscy hodowcy królików dają siano królikom. No zależy też jaka to jest rasa. No ja będę mówił raczej o takich rasach hodowanych przez większość osób, czyli takich na dworzu, królików rasowych. Na przykład tak jak widzicie tutaj przed sobą te króliki, no jest to rasa hodowana w większości może hodowlach królików. Jest to rasa zalecana na przykład na mięso, bo bardzo szybko rośnie i bardzo szybko się tuczy. No jeżeli chcecie mieć królika, no to tak jak mówiłem, musicie dawać mu słomę na przykład na pościelenie, żeby miał sucho. Jeżeli chodzi o paszę, no to jeżeli ktoś nie ma na przykład ziarek, no to może kupywać sam granulat na przykład z jakichś tam stron futerkowe.pl, Unipasz czy Nasze Pasze. Albo jeżeli ktoś ma wytwórnię pasz jakoś tam blisko siebie, no to też oczywiście można kupywać. No jeżeli chodzi o wodę, no to jeżeli jest to jeden królik i tak macie, trzymacie, tylko bo trzymacie, no to może być to zwykła woda, ale jeżeli będziecie zaczynać już większą hodowlę i będzie to na przykład tam z 8 albo 6 sztuk stada podstawowego, no to zalecane są jakieś zakwaszacze, żeby coś tym królikom się nie działo. Następne pytania, które są, no to jak to wygląda w zimę z królikami, bo chyba dużo jest takich pytań. No w zimę, no dorosłym królikom nic się nie stanie oczywiście. No nie zaleca się, żeby zakacać samice w zimę, no chyba że ktoś ma klatki w pomieszczeniu, no ale to jest mało takich osób, no bo jak macie zakacać w zimę, no i klatki są na dworzu, no to maluchy mogą wtedy pomarznąć. No i wiadomo co potem szkody, miesiąc w plecy i tak dalej. No królikom dorosłym nic nie będzie, nie trzeba ich niczym przykrywać, no chyba że są postawione na jakimś polu, gdzie wiatr wieje prosto w nie. No to wtedy można jakąś plandeką zakryć czy czymś, czy wybudować jakąś taką małą szopkę, no ale to już zależy jak to tam chce.
No więc w zimę ogólnie zaleca się hodować króliki same stado podstawowe, a młode no nie poleca się. Natomiast królice zakacać można już w lutym, w marcu. Ja ogólnie zakacam w lutym, marcu, żeby akurat potem następne młode, które będę miał właśnie po nich, to żeby na wiosnę były na sprzedaż, bo dużo chętnych jest na wiosnę takich innych hodowców, czy tam na przykład jeżeli ktoś kupuje na mięso, to woli kupić właśnie na wiosnę, bo jest trawa dla królików, no i tak dalej, no i tak dalej. Następnym pytaniem jest, jak to wygląda z wysyłką królików. No z wysyłką królików wygląda to tak, że jeżeli chcecie wysyłać królika, no to musicie mieć jakiś transporter czy coś w tym stylu, jakieś pudełko na przykład. No i jeżeli jedziecie do siebie na najbliższą pocztę, no nie musicie koniecznie do siebie, możecie na jakąś inną pocztę jechać. Trzeba spełniać jakieś wymogi, no to niekoniecznie, po prostu tylko żeby królik nie wystawiał tam żadnych uszu czy coś takiego, żeby pudełko było ładnie zaklejone i tak dalej. No i tam potem pani wam mówi, jak to wygląda przesyłka. No przesyłka kosztuje od 45 zł do 60 wzwyż. Tam za kilogram potem jest dalej. No i wiadomo, jak płacicie. Jeżeli przychodzi do was ta przesyłka, no to płacicie za króliki plus jeszcze za przesyłkę. No dobra. Następne pytanie jest takie, jak to wygląda z zakacaniem królika? No z zakacaniem królika rasy średnie można zakacać od 5-6 miesięcy. Miniaturki od 4 do 5 miesięcy, a rasy duże od 8 do 10 miesięcy. Oczywiście od 8 do 10 miesiąca życia. No i wtedy najlepiej się zakaca takie króliki, bo już najlepiej wyrosły. No i są gotowe do rozmnażania się. No ciąża u królika trwa od 31 do 34 dni. Natomiast ja miałem taki przypadek, że ciąża trwała u królicy 37 dni, ale to jest chyba bardzo rzadko spotykane. Kolega jeden też miał, że ciąża trwała 39 dni. No ale mówię, to jest naprawdę bardzo rzadko spotykane takie rzeczy. No i potem następne pytanko też jest takie, co się robi z tymi królikami? No z królikami można zabić na mięso, oczywiście na pasztet. Ja ogólnie robię to bardzo rzadko, chyba na święta i jakieś raz w roku, jeżeli coś tam jakaś jedna sztuka zostanie, ale to rzadko. No można sprzedawać króliki, no to tak jak mówiłem, można wysyłkowo sprzedawać, jeżeli z kimś się już tam umówi czy coś takiego. Ja w tamtym roku dużo sprzedałem na przykład przez OLX-a.
No to jeżeli ktoś blisko was się do was odezwie, no to może on do was przyjechać, no ale dużo osób miałem, prosiło mnie, żebym wysłał, no więc wysyłkowo. Drugą sprawą też jest taką, że możecie jeździć gdzieś na jakieś rynki, na rynkach albo na jakieś wystawy rolnicze czy coś takiego, no bo na przykład jeżeli chcielibyście wyjechać na taką prawdziwą wystawę królików, królików rasowych, no to no niestety nie moglibyście wystawić swojego królika, bo to jest taka sprawa, że króliki, które są tam wystawiane, mają rodowód. Czyli osobę, która chciałaby na początku zacząć hodowlę, no to ja ogólnie nie polecam, bo polecam tylko na razie zrobić tak, no żeby mieć parę tych królików, no i nauczyć się hodować te króliki. A potem jak już się będzie parę lat hodowało, no czy na przykład już tam będzie się wiele rzeczy wiedziało, no to można zarejestrować swoją hodowlę. Ja będę się starał zarejestrować na te wakacje, czyli czerwiec, lipiec, coś takiego, jeżeli zdobędę więcej królików z rodowodem. No i na tej wystawie właśnie są same króliki z rodowodem, czyli tacy prawdziwi hodowcy, którzy mają numer hodowli, czyli tam na przykład P37, 117T albo 039L, no i tak dalej. Więc można oczywiście, wy byście mogli kupić takiego królika, ale takie króliki są, no wiadomo, że bardzo drogie. Od 150, 100 zł do, no ceny są nieprzewidywane, to zależy od wartości królika, jak jest oceniony i tak dalej, no ale to już mniejsza z tym. Następne pytanie jest też takie dużo zadawane, od ilu tygodni można odsadzać młode od samicy? No młode od samicy zaleca się, no taka to jest chyba, no tak wszyscy się tego stosują, że młode odsadzane są od 8 tygodnia życia, czyli te młode mają 5 tygodni, a więc jeszcze 3 tygodnie, no i maluchy będą gotowe do odsadzenia. Można również odsadzać od 7 tygodni, niektórzy też odsadzają. No jeżeli macie ich dużo, a nie wiadomo jak to będzie ze zbytem, no to wiadomo, też można wystawić na przykład, tak jak teraz, można wystawić sobie go na OLX-a czy coś takiego, no i potem zobaczyć jak to będzie. No niektórzy też rezerwują króliki, jeżeli są po bardzo dobrych rodzicach. No jeżeli chcielibyście hodować królika, no to nie możecie się brzydzić tego, co on robi, czyli wyrzucać ściółki od niego. No wiadomo, ta ściółka nie będzie czysta. Tak jak widzicie tutaj przede mną, też będzie czekało praca, niedługo będę też musiał je wyrzucić. No jeżeli będzie już ta hodowla na większą skalę, no to jakieś szczepienia też będzie trzeba przeprowadzać.
Żeby króliki nie dostały żadnych chorób i tak dalej. Powrócę jeszcze do tej paszy. No tak jak mówiłem, jeżeli ktoś nie ma ziarek, no to można kupywać samą taką paszę, na przykład na tucz, ale nie jest to za bardzo zalecane, bo królik wtedy się bardzo stuczy. No i jeżeli będzie miał małą klatkę i nie będzie miał dużo ruchu, a tą paszę wciąż będzie mu się dawało i dawało, no to wiadomo, potem zrobi się gruby, no i nie będzie mu się chciało ruszać, no i tak dalej. Więc zalecane też jest, żeby kupić sobie trochę ziarek zboża. Zboże dla królików jest to właśnie jęczmień. Dużo hodowców podaje jęczmień królikom. Ja oczywiście też. No maluchy i samice lubią go jeść, więc myślę, że będę dalej podawał. No tak jak mówiłem, żeby nie dawać tego tej samej paszy, więc można jakieś mieszanki właśnie robić. Będzie to lepiej im smakowało, no i na pewno królik będzie potem lepszy, nie będzie taki stuczony. Moja pasza wygląda tak, czyli jest tutaj granulat, ziarnka jęczmień, gdzieś tam się pojawia pszenica, trochę suszonych rzeczy, czyli koper i tak dalej. No więc taka mieszanka jest dobra królikom, jak widzicie, już by jadły. No dobra, myślę, że na ten poradnik by było to wszystko. Jeżeli chcielibyście takich odcinków więcej, no to piszcie w komentarzach, ja będę starał się coś ciekawego nagrywać. No jeżeli spodobał się taki odcinek, no to fajnie by było, gdybyście zostawili subskrypcję, bo naprawdę bardzo szybko nasz kanał się rozwija. W 3 dni wbijamy ponad 15 subskrypcji, no więc jest to bardzo dużo. No i oczywiście się cieszę. Jeżeli chcecie, żebym coś jeszcze opowiedział, co trzeba zrobić, żeby zacząć hodowlę, no to piszcie w komentarzach. Jak widzicie, moja hodowla królików składa się na razie z jednej klatki, z 3 ras. Jest to rasa OSC, olbrzym srokacz czarny, kalifornijski czarny i świeżo nabywane króliki, barany francuskie, madagaskarowe, no i za niedługo też srokacz. No dobra, no to co, ja już nie będę przedłużał, myślę, że wiecie, co trzeba robić, czyli jakaś tam fajna łapeczka, komentarz. No dobra, no to co. Dzięki za obejrzenie, cześć.
Can you feel the beat? It beats like, can you feel the beat?